Szczęść Boże, witam Cię bardzo serdecznie. Weź do ręki Pismo Święte, otwórz je na Ewangelii według świętego Mateusza, na rozdziale 3, w wersetach od 13 do 17. Z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus przyszedł z Galilei nad Jordan do Jana, żeby przyjąć chrzest od niego. Lecz Jan powstrzymywał go, mówiąc: to ja potrzebuję chrztu od ciebie, a ty przychodzisz do mnie? Jezus mu odpowiedział: pozwól teraz, bo tak godzi się nam wypełnić wszystko, co sprawiedliwe. Wtedy mu ustąpił. A gdy Jezus został ochrzczony, natychmiast wyszedł z wody. A oto otworzyły mu się niebiosa i ujrzał Ducha Bożego zstępującego jak gołębicę i przychodzącego do niego. A głos z nieba mówił: ten jest mój Syn umiłowany, w którym mam upodobanie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty, proszę Cię, aby wszystkie moje myśli, zamiary, decyzje i czyny były skierowane jedynie na Twoją chwałę. Prowadź moją modlitwę. Daj mi skupienie, daj mi doświadczenie Twojej obecności. Prowadź, Duchu Święty, moje myśli, moje uczucia, moje wspomnienia, moje zamiary. Oddaję wszystko to, co jest w moim wnętrzu. Ty tym kieruj. Panie Jezu, w czasie dzisiejszej medytacji proszę Cię, abyś dał mi wiarę w to, że jestem Twoim umiłowanym dzieckiem. Daj mi uwierzyć, że Ty naprawdę mnie kochasz, że jest we mnie coś wyjątkowego, co się Tobie bardzo podoba. Daj mi, Panie, dzisiaj to zobaczyć i temu zaufać. Przez chwilę proś Ducha Świętego o to, aby sam Cię prowadził w tej modlitwie. Na początku modlitwy, siedząc być może z zamkniętymi oczami, wyobraź sobie, że jesteś nad rzeką. To pustynny teren, wokół dużo skał, piasek. Płynie tam jednak bardzo szeroka, płytka rzeka. Na środku tej rzeki stoi człowiek z długimi, zaniedbanymi włosami, z brodą, rozebrany do pasa. To Jan.
Podchodzą do niego po kolei ludzie. Każdy z nich na głos wypowiada swoje grzechy. Spójrz na tłum, który czeka na swoją kolej. Jest ich tak wielu, że siedzą w różnych miejscach. Mają ze sobą jedzenie. Przybyli całymi rodzinami. Posłuchaj, o czym rozmawiają. Przyjrzyj się, jak patrzą na Jana, który w rzece udziela chrztu. Gdzie ty jesteś? Na początku czy na końcu kolejki? Ludzie, którzy przyszli do Jana, mają pragnienie zmiany swojego życia. Czy ty także tego chcesz? Boisz się zmiany? Czy też nie możesz się już jej doczekać? Człowiek, który jest przed tobą w kolejce, zaczyna ci kogoś przypominać. Rozpoznaje, że to Jezus. Popatrz, jak On się zachowuje, jaki jest skupiony. Wygląda, jakby był taką samą osobą jak inni. Niczym się nie wyróżnia. Może ze zmęczenia siada, odpoczywa, czekając, bo kolejka jest bardzo długa. Zobacz, że Jezus nie naucza, nie krzyczy, nie upomina. Jest jak wszyscy inni. Możesz usiąść koło Niego i przyjrzeć się Mu z bliska. Popatrz znów na Jana, na tych, którzy do Niego przychodzą. Może są tam osoby, które znasz. Może wypowiadają grzechy, które cię gorszą. Może wypowiadają grzechy, które są także twoimi grzechami. Posłuchaj, co mówią inni. Popatrz, jak do Jana podchodzi Jezus, jak wchodzi do wody, jak Jan się dziwi. Nie chce ochrzcić Jezusa, dyskutuje z Nim. Wie, że Jezus jest bez grzechu, a tutaj przychodzą ludzie z ciężkimi grzechami. Popatrz na Jezusa, czystego, bez grzechu, który stoi tak jak ci wszyscy, którzy popełnili zło. Zobacz, że Jezus się nie obrusza, nie gorszy się.
Jan zgodził się go ochrzcić. Popatrz, jak Jezus cicho, spokojnie zanurza się w wodzie i od razu wychodzi. Teraz ty podchodzisz do Jana. Wchodzisz do wody. Możesz poczuć, jaka jest ciepła, jak twoje ubrania nią nasiąkają, jak sięga ci coraz wyżej, gdy zbliżasz się do Jana. Jak czuć różnicę temperatury między słońcem a wodą. Jak czuć dno, po którym idziesz. Co myślisz, podchodząc do Jana? Czy boisz się wyznać mu swoje grzechy? Czy masz wielkie pragnienie, żeby w końcu zmienić swoje życie? Spójrz teraz na swoje życie. Co aktualnie jest twoim problemem? Z czym sobie nie radzisz? O czym chciałbyś powiedzieć Janowi? Pomyśl, o czym chciałbyś z nim porozmawiać. Możesz zapytać go, co ci radzi, co chce zaproponować. Posłuchaj teraz, jak Jan mówi do ciebie. A teraz wyznaj swoje grzechy, wyznaj swoje winy. Wyznaj na głos publicznie swoje błędy. Zrób to, co każę. Powiedz na głos o swoich grzechach, błędach, o tym, gdzie zawiodłeś, co zrobiłeś źle. Powiedz to tak, żeby inni mogli to usłyszeć. Zobacz teraz, jak Jan bardzo energicznie zanurza cię całego w wodzie. Twoja głowa, całe ciało są pod wodą. Słyszysz szum. Widzisz mętną wodę Jordanu. Wyobraź sobie teraz, że Jan wyciąga cię z niej. Bierzesz oddech, otwierasz oczy i słyszysz głos z nieba. Ty jesteś moim synem umiłowany, ciebie kocham. Ty jesteś moją córką umiłowaną, ciebie wyróżniłem. Twój grzech mi nie przeszkadza. Ty, mój synu, jesteś wyjątkowy dla mnie. Usłysz, jak głos z nieba mówi twoje imię.
Bóg słyszał, jak przed chwilą wyznałeś swoje grzechy, ułomności, niepowodzenia. A teraz mówi, mnie twój grzech, twój problem nie robi różnicy. Nie jest dla mnie przeszkodą. Twoje upadki nie mogą cię oddzielić ode mnie. Ty jesteś moim synem umiłowanym. Ty jesteś moją córką umiłowaną. Możesz pomyśleć o tym, ja jestem dzieckiem Boga. Ja jestem Jego umiłowaną córką. Ja jestem Jego wybranym synem. Usłysz, jak On mówi, ja jestem Bogiem, który nie złamie trzciny nadłamanej. Ja jestem Bogiem, który nie gasi knotka o nikłym płomyku. Ja tak nie robię. A Ciebie, mój synu, wzmocnię Ciebie. Ciebie, moja córko, będę wspierał. Będę przy Tobie. Mój Bóg przychodzi do mojej słabości, żeby mnie z niej wydobyć, a nie żeby mnie oskarżyć. Mój Bóg chce wiedzieć o moim problemie, żeby móc go rozwiązać, a nie żeby mnie upokorzyć. Możesz teraz popatrzeć w swoje serce i zapytać, co się w nim rodzi. Czy chciałbyś po doświadczeniu takiego Boga opowiedzieć o nim komuś z bliskich? Może widząc, że Bóg akceptuje twoje błędy, twoje porażki, czujesz rodzące się w tobie pragnienie, żeby być dla kogoś innego takim, jakim Bóg jest dla ciebie. Komu chciałbyś służyć tak, jak Bóg tobie posłużył? Pod koniec tej modlitwy możesz porozmawiać z Jezusem o tym, co było najcenniejszym doświadczeniem twojego serca. Powiedz, co najbardziej cię dotknęło. Boże, dziękuję Ci za to, że przypomniałeś mi, że moją najważniejszą tożsamością jest bycie Twoim dzieckiem. Dziękuję Ci, że przypominasz mi o tym, zanim mnie poślesz na misję, zanim pójdę głosić innym, zanim pójdę służyć moim braciom i siostrom. Mogę pamiętać o tym, że jestem Twoim synem czy córką, bez względu na moje grzechy, trudności, ułomności, upadki. Ty nazywasz mnie swoim synem i ja naprawdę nim jestem. Ty nazywasz mnie swoją córką i ja nią jestem.
Zabierz mnie, Panie, i przyjmij całą wolność moją, pamięć moją i rozum, i wolę mą całą, cokolwiek mam i posiadam. Ty mi to wszystko dałeś. Tobie to, Panie, oddaję. Twoje jest wszystko. Rozporządzaj tym w pełni według Twojej woli. Daj mi jedynie miłość Twoją i łaskę, albowiem to mi wystarczy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.